Siemaneczko, jestem Maciek i pewnie już zauważyliście, że STGeeAM stracił funkcję moderatora czatu. Dzisiaj powiem Wam, dlaczego to się stało i w jaki sposób jego degradacja połączona jest z aktualizacją marcową, która ma się pojawić 29 marca. Więc zapraszam do odcinka. Jak powiedziałem na początku odcinka, STGeeAM stracił funkcję moderatora czatu i prawdopodobnie większość z Was się z tego cieszy, bo nie każdy lubił zachowanie jego jako MC. Ale dlaczego to jest powiązane z aktualizacją tą marcową, która ma nastąpić na dniach? Ponieważ jak się okazało, to on był testerem tego patcha. Jak wiemy, STGeeAM gra w Nankatsu i co się okazało? Nanki dokładnie wiedzą, jak on będzie wyglądać. Czyli potwierdziło się to, co duża część osób mówiła, że MC mają dostęp do aktualizacji i podpowiadają swoim drużynom, co dobrze zrobić, zanim ona wejdzie, żeby zrobić sobie przewagę. I tutaj mamy pierwszego screena. Jak widzimy, Wejs pisze, STGeeAM jest w porządku, gość prywatnie. No i już wiemy, że jest, ponieważ wyjawił, jak będzie wyglądały apy i jak będzie wyglądała manufaktura. Jak możecie zobaczyć, ale ja wiem, jak będą wyglądały ulepy na 21 level, a wy nie. I jak manufaktura będzie działać. Jak to się okazuje, STGeeAM wyjawił to Nankatsu. Jeśli przejdziemy dalej, co ciekawe, pamiętajcie, że 100% Football Team to nie zawsze 100%. W kolejnym dialogu jest 100% to 50% Football Team. Co to oznacza? Jak widzicie, mamy tutaj screena z ulepszenia piłki mistrza treningów. Mamy tutaj 21 level. A pójdąc z 21 levela na 22, piłka 100% będzie traktowana jako 50%, czyli mamy 50% szansy, że ulepszymy tą piłkę. Jak widzimy, daje nam 376 umek, następny bonus to 426. Sam koszt ulepszenia to prawie 1,5 miliarda euro, co uważam jest kosmiczną kwotą, jeśli chodzi o to. Jeśli chodzi o same ulepszenie, uważam, że to jest kolejny dowód, że sama aktualizacja jest zrobiona tylko po to, żeby była, żeby przed Futbolike uciekać, żeby ludzie nie odchodzili od gry. Minusowe apy uważam, że to jest bez sensu. Tu chodzą też po to, że może pojawić się jakiś dodatkowy item czy coś w tym stylu, co spowoduje, że te 100% wróci. Ale co to jest? Tego nie wiem. Nie będziemy tutaj gdybać. Nie będziemy gdybać, będziemy tylko opierać się na screenach, które posiadam. Więc jeśli uważaliście, że fajna rzecz powyżej 20 levela ulepszanie itemów, to już Wam mówię, będzie to naprawdę, naprawdę ciężkie i drogie. Tak naprawdę 90% graczy Football Team nie będzie miało takiej kasy, żeby ulepszać sobie itemy, więc znowu Football Team będzie bazował na topce, żeby ta wydawała jak największe pieniądze. Taka prawda, czyli znowu nam się potwierdza, że Football Team będzie chciało zarobić pieniądze. Czy to będzie wyglądało tak, że od 20 w górę ta szansa będzie spadać? Tego nie wiem, bo może być tak, że z 20 na 21 level będzie to 20%, potem 50%, potem 70% i tak w górę, w górę, aż może dojdziemy, że w ogóle piłka ulepszenia będzie dawała 0% szans. Tego nie wiem, więc tutaj opieramy się tylko na tym, co mamy przed oczyma. STGeeAM wspomniał jeszcze o manufakturze. Manufaktura według ustaleń to jest po prostu budowanie jakiegoś itemu z elementów. O tym było już wcześniej mówione. Administracja mówiła, że będzie coś takiego i się okazuje, że to jest właśnie to. Na podstawie czego Wam to mówię? Tutaj macie już SS i Wejs mówi, o tym mogę Wam powiedzieć, zbierasz odłamki z paczek mistrzowskich i trochę platyn. Co to oznacza? Że prawdopodobnie podbiją ceny platynowych paczek i mistrzowskich. Jak tutaj napisał, 10 tysięcy odłamków i masz item do seta 225 umek. Co oznacza, że na 20 levelu to będzie około 700 umek. Ale 10 tysięcy. Musicie mieć 10 tysięcy paczek platynowych bądź mistrzowskich, żeby stworzyć ten item. Co uważam, że będzie mega, mega drogie. Co ciekawe, również na samym końcu możecie przeczytać, że ale oni otworzyli po 10 tysięcy mistrzowskich i nie mieli ani jednego itemu. Co to oznacza, że nie z każdej paczki platynowej bądź mistrzowskiej będzie wypadał ten element, który będzie nam dawał możliwość stworzenia jednej całości. Przechodząc dalej, dlaczego podbiją ceny? I dlaczego jest złe, że moderator czatu taki jak STGeeAM nie powinien tego robić? On przekazał tą wiadomość Nankatsu. Nankatsu oczywiście od razu prawdopodobnie wykupiła wszystkie platynowe paczki. Tutaj macie skin ze 150 w pewnym momencie paczki kosztowały po 375 kredytów, czyli już na samym początku mieli podbite ceny, co tak naprawdę dawało im przewagę, bo 29 marca prawdopodobnie ceny paczek wzrosną mega, mega sporo. Tak jak tutaj macie jeszcze rozmowę. Z paczek na przykład po jeden materiał, nie zawsze, bo normalnie z itemami, jedynie z mistrzowskich lecą. Czyli z mistrzowskich, z tego co można tu wykminić, powinno wypadać zawsze, z platynowych wypada losowo. My jednak liczymy na to, że prawdopodobnie wszystkie będą losowe itemy wypadać, jeśli chodzi o te elementy, więc tutaj ciężko powiedzieć, jak to ma się prezentować w całości. Więc tak naprawdę tu pojawia się pytanie, dlaczego moderator czatu jest testerem patcha. Osobiście uważam, że powinno to wyglądać w ten sposób, że przy każdym patchu jest wybierana garstka ludzi, totalnie no-name'ów. Nie moderatorzy czatu, nie czerwoni, nie jacyś inni, tylko zwykli gracze z Football Team, którzy mają szansę sprawdzić i powiedzieć, co jest fajne, a co nie. Przez to, że to są moderatorzy czatu i nie tylko prawdopodobnie, są właśnie takie balanse jak podpowiadanie swoim drużynom, co kupić, żeby być lepszym na samym początku patcha, co uważam, że jest bardzo, bardzo niedobre i dla nas graczy, i w ogóle dla gry. Co daje mi pewność, że to przez to STGeeAM stracił funkcję moderatora czatu. Jak możecie zobaczyć, no nie ukrywając, od kogoś poszło zawiadomienie administracji i możecie zobaczyć, że odpisali jednocześnie: zawiadamiamy, że osoba, która straciła nasze zaufanie, straciła również rangę moderatora czatu. Po chwili STGeeAM stracił zielony nick na rzecz białego, co oznacza, że prawdopodobnie to właśnie przez to i to nam potwierdza, że STGeeAM wyjawił tajemnicę Nankatsu, jak będzie wyglądał patch. Co ciekawe, podoba mi się to, że szybko zareagowali. Pierwszy raz mogę ich pochwalić, że zareagowali tak, jak powinni, degradując tego człowieka z funkcji MC. Oczywiście w samej odpowiedzi supportu jest napisane, że jest to tylko testowy system serwera, nie jest to jeszcze pewne. Nawet napisali, że informacje ze screena są przekłamane. Czy na pewno? Tego nie wiemy, tego nigdy nie można wiedzieć, ale lepiej zabezpieczyć się w postaci paczek platynowych, bo nie wiemy, czy na pewno to nam się nie przyda. Ja osobiście mogę powiedzieć tak. Nie byłem fanem STGeeAM'a, nie lubię zielonych i uważam, że nie powinni w ogóle mieć dostępu do testowania patchy, bo to tylko psuje grę. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami, newsami, ciekawostkami, to pamiętajcie o subskrypcji kanału. Dzięki wielkie za oglądanie, no i co? Czołem!
Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to Ci bardzo dziękuję. Pod spodem masz znaczek sub. Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to Ci bardzo dziękuję. Pod spodem masz znaczek subskrypcji, a obok materiałów, których może jeszcze nie oglądałeś, więc zapraszam.